Tego pan na pewno nie zna, bo to łączy wszystko w jedno.
Co to jest?
Termoerotomix. Wszystko robi razem, naraz. Co pan chce?
No ale to jak się tego używa? To się zakłada jakoś, czy stoi się obok koło tego?
Nie wiem, bo instrukcja jest tylko po chińsku, no.
Mhm.
No ale widzi pan, no wszystko jest, jest ten akumulator, jest ten, kable są, światło się pali, światełko.
No tak. Nie no, normalne urządzenie, tak.
Tak, to jest włącznik, to pan włącza, no.
Dlaczego ja?
Pan jest żywy prąd, a pan jest w gumowcach, no. Jak przebicie pójdzie, to prąd nie kopnie, no. Pan włącza, no.
Naznosiliście głupot!
Włączaj pan! No i działa!
Jezus Maria.
Działa!
No działa, tylko...
Jak pan się czuje?
No jeszcze nic nie czuję, ale coś się z tym robi.
Coś pana, nie wiem, ale jest dużo takich różnych schematów użytków. Niech pan przyciśnie. Tak jest.
O.
Mrowi pana gdzieś?
Nie no.